Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Hej, witam Was bardzo serdecznie trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I zanim zaczniemy analizę kryptowalut dzisiejszą, niedzielną, to przypominam Wam, że jutro wlatują indeksy giełdowe, a z uwagi, że we wtorek jest święto Wszystkich Świętych i nie będzie nagrania, to wtorkowy Forex również będzie na jutro przeniesiony, z tego względu, żeby nam nic nie umknęło. I teraz informacja, kto mnie śledzi na Twitterze, to mógł zobaczyć moją pozycję, która wyrobiła minus pięćset ponad procent. Taka fajna pozycja wpadła z tego względu, że nie zabezpieczyłem jej stop lossem, a był dosyć mocny impuls do góry, a ja wchodziłem w shorta. Jednak koniec końców ostatecznie wyszedłem jeszcze ponad dwieście procent na plus. Jak to zrobiłem? No to możecie sobie obejrzeć przykładowy film na YouTubie, który dodałem około dwa tygodnie temu. Wejście na dźwigni, jak grać i jak uratować pozycję, więc możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób ja takie pozycje po prostu, które nie mam zabezpieczone i są dosyć dużo na minusie, uśredniam cenę, żeby jeszcze ją uratować.
No a jutro będziemy omawiać indeksy i forex z tego względu, że na BingX możecie, jak widzicie tutaj mamy indeksy, Nasdaq, S P pięćset, Dow Jones, DAX. No i oczywiście możemy grać też Forex, dlatego jutro zobaczymy, czy coś fajnego nam się trafi do zagrania takiego bardziej już długoterminowego. A teraz wracamy sobie do Bitcoina. Bitcoin, jak widzicie, na interwale dziennym, no troszkę nam podskakuje tutaj do góry. Ja Wam przypomnę moje scenariusze, które zakładałem już jakiś czas temu na Bitcoinie. Już Wam pokazuję. Ja zakładałem trzy możliwe scenariusze. Pierwszy, najbardziej optymistyczny, no to tu mieliśmy zjazd w dół, odbicie, jeszcze jeden zjazd w dół bez wybijania tego dołka z czerwca, no i później już systematyczna jazda do góry. Według mnie on jest tak średnio prawdopodobny. Najbardziej prawdopodobny jest scenariusz numer dwa, czyli również tutaj mieliśmy zjazd w dół, odbicie prawie do dwudziestu pięciu tysięcy, kolejny zjazd w dół i taka konsolidacja nawet do okolic kwietnia, maja przyszłego roku. Owszem, ona może mieć zasięg między siedemnaście i pół a dwadzieścia pięć tysięcy. Tak możemy się bujać tutaj w tej konsolidacji, a później już zaczniemy sobie lecieć do góry. No i trzeci scenariusz, według mnie najmniej prawdopodobny, no to tutaj mieliśmy zjazd, odbicie, no i wybijanie kolejnych dołków nawet do okolic listopada, końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po czym później byśmy pomału zaczęli odreagowywać i to byłby już ten rajd na nowe A T H. Dlatego on jest dla mnie najmniej prawdopodobny, najbardziej scenariusz żółty. Tak to aktualnie wygląda i dopóki nie wybijemy tutaj tych dołków z czerwca, no to cały czas pierwszy i drugi jeszcze scenariusz obowiązuje. A my wracamy sobie z powrotem do Bitcoina. Wrzućmy sobie może interwał godzinowy. No i jak widzicie, tutaj cały czas zostajemy teraz w obrębie tych dwóch linii, białej i żółtej. Ja liczyłem wczoraj jeszcze, że zejdziemy tutaj do tej żółtej, jednak przykleiło nam się tutaj cały czas przy tej białej linii i tutaj cały czas jedziemy góra-dół. Ja liczę, że dopiero dzisiaj wieczorem może nam się zdecydować Bitcoin, co zrobi dalej. Ja podejrzewam, że dostaniemy zjazd w dół, chociażby do okolic dwudziestu tysięcy, ale najważniejsza sytuacja będzie tutaj w tym miejscu na tej żółtej linii. Jeżeli ją przebijemy, to już wtedy tutaj lecimy między dwadzieścia a dziewiętnaście tysięcy pięćset, ale możemy mieć też sytuację, że nam cena się odbije od żółtej, no i wtedy już znacząco nam przebije. Jednak ja liczę, że tak jak bardzo często w niedzielę wieczorem dostajemy spadki, no to te spadki mogą się tutaj też odbyć. Zerknijmy sobie na dominację Bitcoina, która leci cały czas w dół. Aktualnie czterdzieści i pół procent dominacji, więc tutaj mamy lekkie zawrócenie tego trendu od początku września, gdzie szliśmy cały czas do góry. Zobaczmy sobie teraz Ethereum, który aktualnie tysiąc sześćset dolarów. No i Ethereum dostało tutaj nam spadki do tej linii Fibo na tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Jak sobie zobaczycie na wykres, no to ten drugi strzał jest dużo wyżej od poprzedniego. To też widać na Bitcoinie. Tutaj mamy w miarę równe te szczyty. No a Ethereum, jak widzicie, zyskuje dużo, dużo więcej, praktycznie dwa razy tyle. Tego jestem ciekaw przy ewentualnych spadkach, jak to będzie tutaj też procentowo wyglądać. Lećmy dalej, zobaczmy sobie teraz Litecoina, który aktualnie pięćdziesiąt sześć dolarów i jeden cent. Tutaj robi nam się takie, taki też podwójny szczyt, coś ala na Bitcoinie. No i prawdopodobnie też zlecimy sobie tutaj do okolic tych pięćdziesięciu czterech dolarów, ewentualnie przebijemy w dół. Zobaczmy sobie długoterminowo, może bez wskaźników. I jak widzicie, na razie nie wygląda to źle. Te okolice pięćdziesięciu pięciu dolarów. No to nie wygląda źle, ponieważ tutaj mieliśmy dużo niższe. Tutaj nawet mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym zjazd poniżej dwudziestu pięciu dolarów. No a historycznie przed dwa tysiące siedemnastym to były poziomy około nawet trzech dolarów. Więc porównując szczyty A T H w okolicy ponad czterysta piętnaście dolarów, no to jesteśmy aktualnie też bardzo nisko, ale czy będziemy mieli kolejne wybicie szczytu, no to okaże się dopiero przy następnej hossie, ale ja nie będę raczej się nastawiał, że jeżeli będzie wybicie, to będzie dużo, dużo wyższe. Raczej te szczyty będą podobne.
Lećmy dalej, zobaczmy sobie X R P od razu, jak jesteśmy na interwale dziennym. No jak widzicie, tutaj X R P miało też bardzo wysokie szczyty w porównaniu do aktualnej pozycji, jednak utrata od A T H nie jest tak bolesna jak na wielu innych coinach. Tutaj mamy zjazd od A T H do aktualnej ceny tylko siedemdziesiąt sześć procent na minus, gdzie bardzo dużo altów straciło ponad dziewięćdziesiąt procent. Aktualnie widzicie, mamy bardzo fajne odreagowanie, gdzie tutaj na Bitcoinie jesteśmy tutaj w tym miejscu, to tutaj dostaliśmy bardzo fajny strzał do góry z trzydziestu trzech centów poleciliśmy na ponad pięćdziesiąt centów. Zobaczmy sobie teraz na godzinowym z naszymi wskaźnikami i jak widzicie, aktualnie czerwona linia tutaj nam będzie wybraniała spadki. Jeżeli cena nam zjedzie tutaj do tej czerwonej linii, będzie to bardzo dobry moment na ustawienie się na jakiegoś fajnego longa, ale to dopiero w okolicach około czterdziestu dwóch centów. Aktualnie czterdzieści sześć centów za jedno X R P, a powiem Wam, że przyszłościowo bardzo duży tutaj nakład jest na promocję właśnie tego coina, więc może on naprawdę, y, fajne wyniki zrobić przy następnej hossie. Teraz zobaczmy sobie Hederę. Jak widzicie, ona tutaj walczy nam cały czas, lata góra, dół na tym oporze, ale my zobaczmy sobie ją długoterminowo, może też bez wskaźników. No jak widzicie, jeszcze nie jesteśmy najniżej, no ale jesteśmy od szczytu no też dosyć nisko. Zaraz sobie to zmierzymy, jak procentowo to wygląda. No jesteśmy właśnie około dziewięćdziesiąt procent na minusie od tego A T H. Ja jeszcze w okolicach początku dwa tysiące dwudziestego roku bardzo byłem nastawiony, y, na plus, na Hederę, no ale niestety ruch sieciowy, z tego co tam obserwuję, bardzo zmalał i nie wiem, czy po prostu tutaj ten coin się podniesie, y, z tego dołka. Widzicie, tutaj wykres się coraz bardziej wypłaszcza, no i będzie mu dosyć trudno tutaj o kolejne bardzo mocne wzrosty.
Tutaj jak widzicie, ta biała linia jest bardzo mocnym wsparciem wynikającym tutaj z tych historycznych szczytów. No i aktualnie cały czas walczymy góra-dół na tej właśnie linii. Lećmy zobaczyć sobie Sand, który dostał bardzo fajny wystrzał w dniu dzisiejszym. Przebił nam tutaj jedno, jeden opór. No i tutaj zastanawia się, co zrobić dalej. Ja tutaj wyznaczyłem sobie żółtą linię, gdzie będę próbował go shortować ze względu na te dołki, na ten szczyt. Zakładam tutaj bardzo mocny opór w tym miejscu i jeżeli tylko doleci, no to na pewno odpalę jakiegoś shorta na dolar i jeden cent, jednak w okolicy dolar i trzy bądź cztery centy zabezpieczę to stop lossem, ponieważ takie mocne wystrzały mogą być później em, bardzo niekontrolowane i mogą wybijać, robić knoty dużo wyżej, po czym dopiero wracają. Zobaczmy sobie, jak Sand wygląda długoterminowo, bez wskaźników. No też tutaj był bardzo mocny wystrzał i bardzo szybki powrót, ale tutaj jak widzicie, ten impuls fajnie jest widoczny, fajnie działa. Ja oczywiście też mam go w portfelu sto razy sto, gdzie akurat on zrobił największy minus nam na portfelu. No ale tutaj ten wystrzał napawa mnie optymizmem, że ten, ten, ten minus, który mamy na tym portfelu, może docelowo być bardzo fajnym plusem, szczególnie że tutaj w tych dołkach, gdzie się znajdował, uśrednialiśmy jeszcze cenę na portfelu. Lećmy sobie dalej. Jeszcze będziemy mieli tylko pięć coinów. Pierwszy z nich to jest D G B I T, który też aktualnie bardzo nisko stoi. Tutaj, jak widzicie, poruszał się wzdłuż tych linii, dlatego można podejrzewać, że przy ewentualnych wzrostach ta zielona linia jeszcze będzie obowiązywać. Jednak do tej zielonej linii, a nawet do tego czerwonego tutaj oporu, no brakuje nam jeszcze praktycznie, by musiał drugie tyle zarobić na spocie, żeby tam po prostu dolecieć, więc jeszcze długa droga przed nim. A jak sobie zobaczycie na wykres D G B I T, no to aktualnie jesteśmy w jednym z najniższych momentów historycznych na tym coinie. No i jak zmierzymy sobie od szczytu do aktualnego miejsca, to jest strata w wysokości ponad dziewięćdziesięciu pięciu procent, więc tutaj też będzie bardzo ciężko się z tego właśnie podnieść, szczególnie że tutaj od tego fajnego wystrzału, który mieliśmy tutaj na początku sierpnia, zjechaliśmy jeszcze niżej niż te dołki z czerwca. Dlatego tutaj troszkę to słabo wygląda, ale cena jest aktualnie bardzo atrakcyjna. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Stellar. Stellar, jak widzicie, już mamy od razu na interwale dziennym. No to jeszcze nie jesteśmy najniżej. Najniżej to tutaj w okolicach trzech centów była cena w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. No a szczyt to była cena niecałych osiemdziesięciu centów. Więc aktualnie jedenaście centów nie jest aż tak złą ceną. Dużo jeszcze nie straciliśmy od szczytu. No i widzicie, wykres nam się coraz bardziej wypłaszcza. Zobaczmy sobie na interwale godzinowym z naszymi wskaźnikami. No i jak widzicie, tutaj fajnie też odbijało nam się od tych linii, od czerwonej i zielonej, gdzie trochę skalpowaliśmy tutaj cenę. No i można podejrzewać, że te linie będą dalej obowiązywać przy ewentualnych wzrostach na tym coinie. Lećmy dalej, zobaczmy sobie teraz coina BitDAO, który to jest coinem z Bybita. No i jak sobie zobaczycie na interwale dziennym, on również bardzo mocno stracił od szczytu. Od szczytu zleciał około osiemdziesiąt pięć procent. No i dla osób, które grają właśnie na Bybicie i planują sobie dokupić, no to jest bardzo fajna tutaj teraz opcja do kupienia na spot dla grających właśnie na Bybit, ponieważ mamy aktualnie poniżej czterdziestu czterech centów za jedną sztukę. A przypomnę, że podczas swojego A T H to było ponad trzy dolary za jednego bita. Dlatego to jest fajna opcja dla grających właśnie na Bybit. Lećmy dalej, została nam jeszcze Kadena i L D O. Zobaczmy sobie na początek Kadenę, która aktualnie dolar i trzydzieści jeden centów. No i Kadena również tutaj od swojego A T H, od samego początku gdzie cena była prawie pod dziesięć dolarów, no straciła osiemdziesiąt sześć procent i aktualnie kosztuje dolar trzydzieści jeden. Jak widzicie, tutaj mamy czerwoną linię takiego trendu spadkowego. Zobaczmy sobie to na godzinówce. No i zobaczycie, że pomału zbliżamy się do tej linii i zobaczymy, czy cena będzie tutaj nam reagowała. Jeżeli zareaguje, no to widać, ta cena, ta linia będzie jeszcze obowiązywała i będzie nam spychać cenę jeszcze dużo, dużo niżej. Ja bym bardzo chciał, żeby cena tutaj przebiła nam nie dosyć, że tą czerwoną, to jeszcze tą białą linię na dolar czterdzieści trzy. No i na koniec L D O, który aktualnie dolar i sześćdziesiąt centów. Jak widzicie, na godzinowym tutaj wybiła ostatnio dołek w okolicy dolar dwanaście. To było trzynastego października. No i troszkę tutaj teraz odreagowuje, idzie sobie tak równym torem cały czas do góry. A zobaczmy sobie, jak wygląda to na interwale dziennym i to nie wygląda nawet bardzo źle. Szczyt mieliśmy w okolicach niecałych czterech dolarów, a dołek wybiliśmy w okolicy czterdziestu jeden centów, więc aktualnie cena dolar sześćdziesiąt nie jest taka zła. Chcąc obliczyć od szczytu do teraz, no to straciliśmy tylko pięćdziesiąt osiem procent, więc bardzo fajnie to wygląda. A jeżeli ktoś kupywał właśnie tutaj w dołkach, no to aktualnie jest ponad trzysta procent na plus. Według mnie jeszcze możemy troszkę zjechać, ale podejrzewam, że tutaj tego dołka z trzynastego października tak szybko nie przebijemy. Tutaj też linia FIBO w okolicy dolar dwadzieścia trzy na poziomie zero dwieście trzydzieści sześć FIBO będzie nam wybraniała kolejne ewentualne spadki. Jak widzicie, tutaj bardzo się ten coin lubi poruszać właśnie po tych liniach FIBO. Możemy sobie nawet tutaj te FIBO rozciągnąć. Jak widzicie, tutaj od dwieście trzydzieści sześć do trzysta osiemdziesiąt dwa. Tak robi nam się fajna sinusoida i prawdopodobnie tak będziemy się po tych liniach FIBO dalej poruszać. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się jutro i pamiętajcie, że pierwszego listopada mamy przerwę, więc warto by było trochę od giełdy odpocząć.